Živjo, kako ste? Jaz sem v redu. Danes bom povedala o slovenščini in o Sloveniji. Ale spokojnie, mówię po polsku. <laughs> I opowiem wam o pewnym niezwykłym kraju. I tym niezwykłym krajem jest tum, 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 Słowenia. Ale nie Słowacja, okej? Nie Słowacja. Nie to obok Czech, tylko to obok Chorwacji. Tym takim może śmieszno-nieśmiesznym żarcikiem. Myślę, że zdradzam trochę, co myślą Polacy o Słowenii. Ponieważ bardzo często jest tak, że Słowenię mylimy właśnie ze Słowacją i nie zdajemy sobie do końca sprawy, że to jest akurat ten mały kraj, który tak szybko przejeżdżamy w drodze na wakacje w Chorwacji. Może zacznę od tego, że moje zainteresowanie Słowenią i językiem słoweńskim wynika z bardzo ważnego epizodu w moim życiu, mianowicie z tego, że przez pięć lat studiowałam slawistykę. Moją specjalizacją na tych studiach była bohemistyka, czyli język czeski, a dopiero na studiach magisterskich mieliśmy coś takiego jak lektorat B. Mój lektorat A to był język czeski, a lektorat B to był drugi język słowiański. I to było wielką tajemnicą dla mnie, co to będzie. Dopiero jak zaczynaliśmy rok akademicki, dostaliśmy plan zajęć i tam były wpisane dwa lektoraty, słowackiego i słoweńskiego. No i ja postanowiłam, że pójdę na słoweński, ponieważ bałam się, że całkowicie pomiesza mi się słowacki i że też może nie będę miała motywacji do tego, żeby się uczyć tego języka, ponieważ jeżeli znam czeski, no to w gruncie rzeczy rozumiem słowacki. Więc zdecydowałam się na słoweński i bardzo się cieszę, ponieważ do tej decyzji pchała mnie też ciekawość, ponieważ wiem, że słoweński jest językiem południowosłowiańskim, a ja już znam dwa języki zachodniosłowiańskie, czyli polski i czeski. Byłam ciekawa, po co w ogóle są te podziały na języki wschodnie, zachodnie i południowosłowiańskie. Byłam też zaciekawiona taką osobliwością może chorwackiego, coś gdzieś kiedyś słyszałam serbski, a w sumie o Słowenii nie wiedziałam tak bardzo nic, że aż bardzo chciałam się czegoś dowiedzieć. I jak poszłam na lektorat słoweńskiego, to ruszyła taka śniegowa kula, <laughs> która teraz w moim życiu się toczy i mam nadzieję, że będzie jak największa i że jak najlepiej będę znać słoweński i że kiedyś może, może będę tam mieszkać, nie wiem. Bardzo bym chciała na pewno poznać lepiej Słowenię i Słoweńców. No i oczywiście sam język słoweński, którego ciągle się uczę. To jeszcze tak dla pewności, Słowenia jest obok Chorwacji. To myślę, że jako Polacy w taki sposób będziemy kojarzyć. A ile osób tam mieszka? Ciekawe, czy zgadniecie. Dwa miliony. Są dwa miliony Słoweńców i mówi się tam po słoweńsku. Kto by się spodziewał? <laughs> Ale tak naprawdę to jest, wiecie, to jest taka kinder niespodzianka trochę z tą Słowenią, bo uczymy się słoweńskiego, takiego literackiego języka, którym się posługują wszyscy ludzie w szkole albo w telewizji, ale tak naprawdę ci ludzie między sobą posługują się też często swoimi wiejskimi gwarami. I też ja nie znam za bardzo tych gwar. No, miałam kiedyś zajęcie tak ogólnie o tym, jak to tam wygląda, ale żadną gwarą słoweńską nie potrafię mówić. Ale wiem, że to zróżnicowanie jest takie duże, że Słoweńcy z niektórych regionów nie potrafią się ze sobą porozumieć, jeżeli mówią tą gwarą. No dobrze, a teraz zadam wam ważne pytanie. Trochę będzie jak w klubie Myszki Miki, gdzie Myszka Miki zadaje <laughs> pytania dzieciom i później sama sobie odpowiada, tak, świetnie. To teraz ja, słuchajcie, jestem taką myszką Miki i zadaję wam pytanie. Czy znacie jakiegoś Słoweńca? Tak, świetnie. Dobra, a tak serio? <laughs> A tak serio, to myślę, że pewnie każdy z nas kojarzy Melanię Trump, która jest żoną prezydenta Donalda Trumpa i chyba ona będzie teraz na świecie aktualnie najpopularniejszą Słowenką. Sama Melania Trump pochodzi z takiej małej wsi, która się nazywa Sełnica. I tam po polsku to piszemy Sewnica przez V, ale po słoweńsku to V, które jest przed spółgłoską, czytamy jako ły. I w Sełnicy też jest pomnik. Pomnik Melanii Trump. To jest kontrowersyjny temat, więc link do pomnika zostawię wam w opisie filmiku i sami sobie zobaczcie. Drugim znanym Słoweńcem, który pewnie osobom związanym z nauką przyjdzie bardzo szybko do głowy, jak myślicie o Słowenii, jest Slavoj Žižek. I Slavoj Žižek jest znany z tego, że jest filozofem, socjologiem, antropologiem kultury. Nie wiem, czy tak mogę go nazwać. Sama też nie znam się za bardzo na tym, co konkretnie on mówi. Ja po prostu wiem, że on istnieje, no bo w polonistyce i na bohemistyce miałam zajęcia takie kulturoznawcze i niektóre teorie Slavoja Žižka były tam poruszane albo był wspominany jakoś, ale ja nigdy nie byłam w stanie zrozumieć do końca, o co mu chodzi, więc nie będę się tutaj wypowiadać, ale w każdym razie jest Slavoj Žižek, który jest też chyba całkiem dobrze tłumaczony nawet na język polski, więc to nie jest tak, że jest tak, tak bardzo tajemniczy. <laughs> Kolejny znany Słoweniec to na przykład, uwaga, Jernej Damian albo Peter Prevc. Jernej po słoweńsku to znaczy polskie Bartłomiej, a więc Bartłomiej Damian, <laughs> czyli Je- Jernej Damian i Peter Prevc są skoczkami narciarskimi. Ja właśnie ich znam te, dlatego, że czasami z tatą oglądam skoki narciarskie. <laughs> I stąd wiem o tym, że oni są teraz chyba całkiem też popularni. Może o tym, jaka jest sama Słowenia. Nie wiem tak na sto procent i nie wiem tak na żywo, bo Słowenię znam tylko z zajęć kulturowych, które mieliśmy w ramach lektoratu. Znam z opowieści moich lektorek i znam z seriali, które teraz zaczęłam właśnie oglądać. Jako nauczycielka polskiego mam taką manierę przyglądania się podręcznikowi. Kiedy uczymy się różnych języków obcych, to warto jest przejrzeć sobie podręcznik, bo w tych podręcznikach ujawniają się różne maniery albo stereotypowe obrazy narodowości, które tworzą te podręczniki. I w podręczniku do słoweńskiego jest bardzo dużo takich odwołań do tego, że Słowenia jest małym, uroczym krajem, że jest tam dużo przyrody. To jest normalne, że Słoweńcy są bardzo aktywni. No i też te informacje mocno podkreślały zawsze moje lektorki. Jedna jest nawet prawdziwą Słowenką, więc to jest bardzo dobrze sprawdzone źródło. I moje lektorki opowiadały mi o tym, że Słoweńcy bardzo lubią chodzić po górach i że to jest ich y, tradycją narodową, chodzenie po górach jest bardzo ważną częścią ich kultury. No i też na terenie Słowenii znajdują się Alpy Julijskie, więc to też jest ich y, wielkim powodem do dumy narodowej. Jest oczywi- jest też Planica i w Planicy, nie mam nadzieji, że niczego teraz nie mieszam, i w Planicy jest skocznia narciarska, która się nazywa Velikanka, a Velikanka to znaczy olbrzymka. Wiem, że Słoweńcy też mają ogródek i bardzo y, lubią spędzać czas na zewnątrz. Lubią być w swoich ogrodach, które są bardzo zadbane. Też moja lektorka, która jest Polką, opowiadała kiedyś, że Słoweńcy mają bardzo zadbane domy i że te ulice są bardzo piękne i że w ogóle sama Słowenia jest bardzo takim, ja mam taką swoją teorię, słuchajcie, prywatnym krajem. Mam teorię o prywatnych krajach i o tym się przekonuję też, kiedy podróżuję po Czechach, bo oczywiście jeżeli jesteśmy w Pradze, no to tam jest wielki tłok i gwar, a kiedy jesteśmy w jakimś malutkim miasteczku, na przykład w Taborze, nie wiem, czy wiecie, gdzie jest Tabor, jest około stu kilometrów na, półno- na południe od, od Pragi. I zachęcam Was do wizyty w Taborze. No i tam mieszka około pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Jest przepięknym miasteczkiem. No i taki sam klimacik jest w Słowenii. I stolicą Słowenii jest Lublana. Lublana ma około trzysta tysięcy mieszkańców. I też wiem, że w Lublanie nie jeżdżą tramwaje i że komunikacja miejska jeździ bardzo rzadko albo w taki nieregularny sposób i czasami trudno jest zrozumieć, co kiedy jeździ. I dlatego Słoweńcy bardzo często w ogóle nie, nie korzystają z niej, tylko chodzą wszędzie na piechotę, no bo w małym mieście to jest możliwe, co mnie zawsze szokuje, bo mieszkam w Warszawie. A wracając jeszcze do gór, to koniecznie musicie o tym wiedzieć, no bo każdy Słoweniec by o tym wam powiedział, że najwy- najwyższym szczytem Słowenii jest Triglav. A Triglav, czyli to jest taki potrójny szczyt, nie wiem, czy dosyć y, konkretnie się wypowiadam, ale ten potrójny szczyt możecie znać z flagi i z samego herbu Słowenii. Ważnymi częściami kultury Słowenii jest też to, że jest trochę niemiecka, a trochę jugoska nadal. I też na przykład takim problemem jest, przepraszam, że mówię o smutnych rzeczach <laughs> albo o kłopotliwych rzeczach, nie chcę poruszać kompleksów Słoweńców, ale no na przykład jest to, że trudno jest znaleźć takie typowe słoweńskie jedzenie. Od początku do końca słoweńskie jedzenie i ono prędzej czy później będzie się sprowadzało do tego, że to jest typowe dla całej kuchni jugosłowiańskiej. Innym ważnym czynnikiem, który wpłynął na kulturę Słowenii, jest kultura niemiecka i granica Austrii, a tak, na, a tak naprawdę wspólna przeszłość, czyli bycie częścią Austro-Węgier.
I też to widać w niektórych słowach, które są po słoweńsku, w niektórych wyrażeniach, które tam są i mają taką niemiecką, niemiecką postać. Niektórzy Słoweńcy mają takie niemieckie nazwiska, ale oczywiście nie mówię tutaj o wszystkich. Gdzieś, gdzieś ten element się pojawia. No i sama mentalność Słoweńców. Ja jestem bardzo ciekawa, jaki, jacy oni są tak naprawdę w stu procentach. A tacy typowi słoweńscy Słoweńcy. Ale Słoweńcy są bardzo porządni i poukładani. No właśnie, to jest ta część, ten pierwiastek niemiecki, czyli porządek musi być. No dobra, słuchajcie, a teraz przechodzimy do mięcha, czyli będziemy mówić o języku słoweńskim. Zdecydowałam się, że opowiem wam o trzech elementach, które dla mnie są y, najbardziej typowe z perspektywy Polaka. Zacznijmy od tego, że słoweński jest językiem słowiańskim, co znaczy, <laughs> co znaczy, że system językowy jest taki sam jak system języka polskiego. I to znaczy są te same czasy, przeszły, przyszły, teraźniejszy i aspekt. Są przypadki, jest sześć przypadków, po słoweńsku nie ma wołacza. Te przypadki mają takie same pytania jak polskie przypadki, to znaczy, że też słoweński nie będzie miał dla nas zbyt wielu abstrakcyjnych informacji, które byśmy musieli sobie przyswoić podczas nauki. I szczególną osobliwością języka słoweńskiego jest liczba podwójna. Po słoweńsku możemy powiedzieć i mam pys, i mam psa, i mam psi, tak? Czyli mogę powiedzieć mam jednego psa, mam dwa psy i mam więcej niż dwa psy. A po polsku mówimy tylko mam jednego psa i mam psy, w znaczeniu dużo, więcej niż jednego psa. Liczba podwójna wiąże się z tym, że dochodzi nam więcej końcówek do zapamiętania, bo musimy zapamiętać te końcówki nie tylko dla rzeczowników i przymiotników, ale też dla czasowników. Po słoweńsku, gdybym powiedziała jedziemy na wycieczkę, to bym od razu wiedziała, czy jadę ja i ktoś jeszcze, czy jedzie z nami więcej, czy jedzie więcej osób. Po polsku tego nie widzimy, muszę powiedzieć, jedziemy we dwoje na wycieczkę, albo jadę z moimi przyjaciółmi na wycieczkę. W innych językach Słoweńcom brakuje takiej kategorii wyrażania tego, że robią coś tylko z tą drugą osobą. Na przykład, że oni mogą od razu powiedzieć idziemy do kina i ktoś rozumie, że on i jego żona idzie do kina, a niekoniecznie oni z dziećmi idą do kina wszyscy razem. Kolejną osobliwością języka słoweńskiego jest rozbicie językowe. W Słowenii mieszka tylko dwa miliony Słoweńców, ale te poszczególne regiony mówią różnymi akcentami albo też różnymi narzeczami, także wyraźnie słychać, kto skąd jest, ale też oni między sobą inaczej mówią. Ja się uczę oczywiście tego języka literackiego, no ale jeżeli bym mieszkała w jakimś konkretnym regionie, to prawdopodobnie bym musiała się nauczyć albo bym po prostu naturalnie wchłonęła ten jakiś inny akcent typowy dla danego regionu, czy typowe słownictwo, typowe zwroty.
I słyszałam w ogóle, że też na każdej wsi jest inny akcent i że to jest normalne i że oni nie mają z tym problemu. No w Polsce to zdecydowanie wyginęło albo wciąż y, ginie, a, a w Słowenii to jest ciągle żywe. I też mam taką ciekawą historię z tym związaną, że kiedyś moja koleżanka, która zna słoweński, pracowała w call center i jej zadaniem było być tajemniczym klientem i dzwoniła do różnych firm i pytała się o jakość wykonanych usług. No taki typowy tajemniczy klient. I dzwoniła do Słowenii, rozmawiała po słoweńsku i Słoweńcy bardzo często się pytali jej w sumie skąd tak naprawdę jest, bo ma dziwny akcent i nie potrafili jej akcentu ni to polskiego, ni to słoweńskiego dopasować do żadnego z okolic Słowenii. No i to też jest dowód na to, że to jest, wiecie, taki dodatkowy czynnik rozpoznawania siebie i rozpoznawania się skąd, skąd kto jest. Innym elementem słoweńskiego jest sama wymowa. Ja kiedy zaczynałam słuchać słoweńskiego na początku, miałam pierwsze zajęcia z lektoratu, to każde, każde polecenie, na przykład proszę otworzyć książkę na stronie którejś, było dla mnie w ogóle nie do zrozumienia, mimo tego, że to nie jest tak bardzo różne. Czasami brzmiał jak chiński, w sensie, no nie znam też chińskiego, ale brzmiał naprawdę jako język, którego nigdy nie będę w stanie zrozumieć. A teraz czuję, że przebiłam się przez tę powierzchnię i że jest naprawdę satysfakcjonująco dla mnie i słoweński jest wielką przyjemnością i bardzo lubię słoweński. Dobrze, słuchajcie, no to na koniec tego jakże długiego odcinka <laughs> zostawiam wam słoweńską słodycz. I tą słoweńską słodyczą jest piosenka zespołu Zalagašper. I ten zespół w zeszłym roku był na Eurowizji. Nie wiem, czy pamiętacie ten występ, ale ja pamiętam i bardzo mi się podobał. No to jest taki mój piękny, neurotyczny styl bycia. <laughs> I bardzo, bardzo mnie poruszył. I nawet głosowałam na Słowenię. Więc y, bardzo proszę, przesłuchajcie tej piosenki, bo może przekonacie się o czymś jeszcze pięknym. Może przekonacie się jeszcze o jakimś pięknym kolejnym artyście i bardzo, bardzo lubię właśnie zespół Zalagašper. Też zostawiam wam w opisie link do kolejnej piosenki, do piosenki innej słoweńskiej piosenkarki, Klary Jazbec. Klara jest młodą piosenkarką. Wydaje mi się, że ona się wybiła dzięki jakiemuś talent show, który był popularny w Słowenii. W sumie nie wiem, bo ja ją tylko tak z niektórych urywków obserwuję, ale pięknie śpiewa i ma jedną piękną piosenkę, Milion in ena slika, czyli milion i jedno zdjęcie. I zachęcam Was do interesowania się małymi i dziwnymi rzeczami, ponieważ to jest fantastyczne i piękne. Dziękuję Wam bardzo. W opisie do tego odcinka zostawiam Wam swój Instagram i swój e-mail. Jeżeli macie jakieś pytania, to bardzo proszę, kontaktujcie się ze mną. Ach, słuchajcie, i jeszcze, jeszcze mogę Wam polecić na Facebooku. Jest taki fanpage Słoweńskie Podwórko. Bardzo proszę, obserwujcie, bo tam pojawiają się jakieś newsy i ciekawostki o języku. A tymczasem adio!